Michał Pracuk, kłaniam się i zapraszam na sport. Do końca sezonu piłkarskiej Ekstraklasy została jedna kolejka. Znamy jednak już mistrza. Lech po siedmiu latach wraca na tron. Maciej Skorża przyszedł do Kolejorza coś udowodnić i to mu się udało. Stało się to, o czym marzyli kibice Lecha. Kolejorz na stulecie klubu został mistrzem Polski. Tytuł ten wraca do Poznania po siedmiu latach. Maciej Skorża, który do Lecha powrócił w kwietniu zeszłego roku, już wtedy miał wielkie plany.
Z ogromną radością wracam po ponad trzech latach do polskiej, do polskiej ekstraklasy, do polskiej piłki, do wielkiego polskiego klubu, klubu stopu. Można powiedzieć o Lechu, że to jest klub klasy premium. Lech Poznań i, i ja jako trener coś mamy do udowodnienia w polskiej piłce szczególnie i nie tylko w polskiej, mam nadzieję, w pewnej perspektywie. I to nas chyba powoli, to nas zbliżyło do siebie.
Tamten sezon Lech zakończył na odległym jedenastym miejscu w tabeli. Marzenia o mistrzostwie na stulecie wydawały się bardzo odległe. Frustracja wśród kibiców i dziennikarzy sięgała zenitu. Kiepski początek sezonu sytuacji nie poprawiał.
Pamiętajmy, bo ja to cały czas powtarzam i tutaj myślę, że Radek też się zgodzi, jak się ten sezon zaczynał. Od bojkotu, od pustych trybun, od braku lewego obrońcy, od jedenastej pozycji, o wyzywaniu o transfery, że nie ma tego, tamtego, że znowu jest e, nieprzygotowane, od remisu z Radomiakiem, od jeden zero z Górnikiem.
O. Potem jednak plan Macieja Skorży zaczął się sprawdzać. Lech seryjnie wygrywał mecze. Od września do grudnia Kolejorz przegrał tylko dwa spotkania. Zimę spędzał na fotelu lidera Ekstraklasy. Po przerwie coś się zacięło. Szkoleniowiec Lecha narzekał na wiele urazów zawodników w trakcie obozu przygotowawczego. Piłkarzy dręczyły drobne kontuzje i infekcje, przez co w rundzie rewanżowej Maciej Skorża często wystawiał inny skład. Efektem były potknięcia z Cracovią i Lechią, czy też porażka z Rakowem.
Właściwie wiosną to ósmego maja tak naprawdę wszystko wróciło do tego, co było dziewiętnastego grudnia, bo przecież całą tą początek rundy Lech zaprzepaścił tą przewagę. No jeśli Raków potrafił odrobić sześć punktów, sześć punktów i być przez pewien okres czasu, przez pewien okres, przepraszam, na, na, nad, nad Lechem Poznań, będąc nawet zrównując się punktami bezpośrednich spotkań, Pogoń, która też potrafiła Lecha wyprzedzić, bo wydaje mi się, że Pogoń zrobiła trochę typowego Lecha sprzed lat, bo ten mecz z Wisłą Płock, który nawet my nazywaliśmy tutaj z kolegami, że to taka, taka korona Kielce dla, dla Pogoni Szczecin, gdzie mieli, Pogoń mogła wtedy wyjść na lidera, mogłaby już tego nie odpuścić, a przerżnęła u siebie.
Pogoń swojej szansy nie wykorzystała, ale Raków niemalże do końca zacięcie walczył z Lechem. O losach triumfu w Ekstraklasie zadecydowała trzydziesta trzecia kolejka. Kolejorz wygrał w derbach z Wartą, a Raków niespodziewanie uległ Zagłębiu. Ósme mistrzostwo kraju stało się faktem.
To nie jest takie mistrzostwo jak każde inne.
Jak każde z tych siedmiu, no może poza tym pierwszym, które Lech zdobył w osiemdziesiątym trzecim roku, które też było przełomem, jakby przeniosło Lecha do grona drużyn, które są mistrzami Polski, które są elitą polskiego futbolu, bo wcześniej w niej absolutnie nie był, jeżeli chodzi o wyniki sportowe. Tak tym razem przy, przenosimy Lecha do takiego świata drużyn, o których wreszcie można normalnie porozmawiać. I to jest jakby moim zdaniem duże clue. Dlatego ja oprócz radości widziałem też ulgę.
Teraz Maciej Skorża, zawodnicy, kibice, całe otoczenie Lecha może odetchnąć. Kolejorz na kolejkę przed końcem jest mistrzem na stulecie klubu i w przyszłym sezonie zagra w kwalifikacjach do Ligi Mistrzów. Marzenia Lechitów się spełniły. Mniej szczęścia od Lecha mieli rugbyści Poznani. Podopieczni Dominika Machlika w sobotę mierzyli się z Budowlanymi Lublin. Poznania Rugby Klub bez kontuzjowanego kapitana nie poradziła sobie w Lublinie. Budowlani wygrali u siebie siedemdziesiąt jeden do czternastu, a zatem klub z Poznania nie wywalczył bonusu. Pytanie, czy tak wysoki wynik oddaje przebieg spotkania.
No, muszę pokusić się o stwierdzenie, że nie oddaję, ale z tego względu, że chyba nawet mogliśmy przegrać ciut wyżej. Niestety. To był no, mecz, o którym chyba szybko trzeba zapomnieć. Niestety osłabieni bardzo kadrowo, w niepełnym składzie, z debiutującymi nawet zawodnikami. No nie mogliśmy przeciwstawić się zespołowi, który chce walczyć o medale.
Cele Poznani są zgoła odmienne. Zespół Dominika Machlika wciąż nie jest pewny utrzymania w najwyższej klasie rozgrywkowej.
Zrobiło się ciekawie, zwłaszcza po wczorajszym zwycięstwie Juvenii nad Arką. Juvenia nas przeskoczyła. Nie wiem, jak tam później się rozegra jeszcze kwestia, czy Juvenia nie dostanie walkowera właśnie za mecz z Lublinem, więc wtedy to już na pewno utrzyma się w lidze. Pogoń Siedlce prawie wygrała z Budowlanymi Łódź, tam finalnie zdobyła tylko punkt bonusowy i dobrze, bo, bo kiedy by wygrała z, gdyby wygrała z Łodzią, spadlibyśmy na ostatnie miejsce.
A tak Poznania jest dziewiąta z dwoma punktami przewagi nad Pogonią. Zapowiada się emocjonująca końcówka sezonu. Zostały jeszcze trzy kolejki. Przed Poznanią między innymi mecz właśnie z Pogonią Siedlce, a zatem wszystko w rękach i nogach rugbystów klubu z Poznania. Przenosimy się na boiska hokejowe. Sezon na trawie nabiera rozpędu. A Z S A W F Poznań po tym jak pokonał Grunwald, teraz mierzył się z Pomorzaninem Toruń. Czwarte zwycięstwo z rzędu stało się faktem. Po powrocie na trawę hokeiści A Z S-u A W F-u wciąż są niepokonani. Tym razem wygrali dwa do zera z K S Pomorzaninem Toruń, czyli drużyną, która jeszcze przed tą kolejką przewodziła w tabeli, mając tyle samo punktów co A Z S A W F i Grunwald.
Nasz bramkarz nie miał za dużo gdzieś tam do interwencji, także no miał chyba tam oddane tylko dwa czy trzy strzały na bramkę, także wydaje mi się, że, że gdzieś tam no my w tym meczu prze, przeważyliśmy i, i po prostu ten wynik dwa zero mógłby być nawet i większy, bo, bo tam jeszcze było parę sytuacji, A, ale i tak się cieszymy z tego wyniku i, i że tak powiem, teraz nasz cel jest tylko jeden.
Wygrać pozostałe spotkania w fazie zasadniczej i walczyć o medale w play-offach. Obecnie A Z S A W F ma tyle samo punktów co pierwszy Grunwald, jednak wojskowi przeważają bilansem bramkowym. W poprzedniej kolejce A Z S niespodziewanie pokonał W K S.
Po tym meczu z Grunwaldem morale w drużynie i, i gdzieś tam ta nasza pewność siebie y, tak jakby się, się podwyższyły. Nie ma tutaj co ukrywać, że wiadomo, każdy gdzieś tam spisywany jest na porażkę grając z Grunwaldem, ale my pokazaliśmy, że, że idzie z nimi wygrać.
W sporcie wszystko jest możliwe. Czy Grunwald zostanie zdetronizowany? Następna kolejka rozegrana zostanie dopiero dwudziestego ósmego maja. A Z S A W F zagra ze Stellą Gniezno, a Grunwald ze Startem Gniezno. To wszystko na dziś. Michał Pracuk, dziękuję za uwagę i do zobaczenia.